Pożar na festiwalu. Petarda rzucona przez jednego z widzów w kierunku sceny spowodowała pożar. Publiczność uległa panice, a ogień szybko się rozprzestrzenia. Obozowisko jest szczególnie zagrożone. Uratuj i opatrz wszystkich rannych, a następnie zabierz ich z miejsca zdarzenia. Ugaś pożar i nie dopuść do rozprzestrzeniania się płomieni. Nie możesz dopuścić do zapalenia się budynków miejskich. Tak. Tak. Przybył pojazd.
Tak jest!
Tak. Przybył pojazd. Tak jest. Przybył pojazd.
Przybył pojazd.
Zrozumiano. Tak? W drodze. Nie ma problemu. Słucham. Jestem w drodze. Pracuję nad tym. Jestem w drodze. O co chodzi?
Załatwione.
Załatwione. Tak? Zrozumiałem. Jestem w drodze. O co chodzi? W drodze. Tak. Jestem w drodze. O co chodzi? W drodze. Jestem w drodze. Tak? Jestem w drodze. Jestem w drodze. Jestem w drodze.
Załatwione. Tak.
Jestem w drodze.
Pracuję nad tym. Przybył pojazd.
O co chodzi? Jestem w drodze. Tak? Załatwione. Tak? Tak? W drodze.
O co chodzi? Zadanie przyjęte.
Załatwione.
Słucham. Pracuję nad tym.
Naprzód!
Słucham. Zgodnie z rozkazem. Tak? Tak?
Naprzód!
O co chodzi? Dobrze.
Pracuję nad tym. Słucham.
Jestem w drodze.
Tak? Naprzód!
Natychmiast.
Słucham.
Załatwione. Tak? Mamy tutaj wielu rannych.
Zgodnie z rozkazem.
Czy na miejscu jest wystarczająca liczba personelu medycznego?
Tak? Pracuję nad tym. Słucham. Jestem w drodze. Tak? Rozpoczynam pracę. Jestem w drodze. Słucham. Słucham. Jestem w drodze. Tak? Tak? Przyjąłem.
O co chodzi?
Pracuję nad tym.
Jestem w drodze. Słucham.
Tak? Zgodnie z rozkazem.
O co chodzi? Załatwione.
Jestem w drodze.
Słucham. Pracuję nad tym.
Zgodnie z rozkazem.
Słucham. Pracuję nad tym.
W drodze. Zadanie przyjęte. Tak? Dobrze. Zadanie przyjęte.
Naprzód.
W drodze.
Tak? Jestem w drodze. Dobrze.
Słucham. Załatwione. Naprzód.
O co chodzi? Zadanie przyjęte. Dobrze.
Słucham. Naprzód.
Udało ci się ugasić wszystkie źródła pożaru. To było ciężkie zadanie.
Słucham.
Znakomicie.
Tak? O co chodzi? Zgodnie z rozkazem. Zadanie przyjęte. O co chodzi? Pracuję nad tym. O co chodzi? O co chodzi? Pracuję nad tym.
Jestem w drodze.
Słucham. Przyjąłem. O co chodzi? Przyjąłem.
Jestem w drodze. Słucham.
Przyjąłem.
Tak.
Tak? Jestem w drodze.
Przybył pojazd.
Pracuję nad tym.
Zadanie przyjęte.
O co chodzi? W drodze. Słucham. Przyjąłem. Jestem w drodze.
Tak, jestem w drodze.
Załatwione. Zgodnie z rozkazem. Jasne. Zadanie przyjęte. Jestem w drodze. Jestem w drodze. Pracuję nad tym. O co chodzi? O co chodzi? Pracuję nad tym.
Słucham. Jestem w drodze. Tak, w drodze.
Tak.
Jestem w drodze.
Słucham. Jestem w drodze.
Jestem w drodze. W drodze. Tak jest.
O co chodzi? Jestem w drodze. W drodze. O co chodzi?
Przybył pojazd.
Pracuję nad tym. Tak? W drodze. Słucham. Pracuję nad tym. Tak? Jestem w drodze.
Jestem w drodze.
Tak? Zadanie przyjęte. Jestem w drodze. Tak? Jestem w drodze. Jestem w drodze.
Tak jest.
Znakomicie się spisałeś. Pomimo wielu rannych osób i rozprzestrzeniającego się pożaru, udało ci się zachować kontrolę nad sytuacją. Świetna robota.